Witam, dzisiaj chciałem pokazać, jak naprawić problem. W tym przypadku z radiem dwudinowym Kenwood. Mianowicie jest tak, że przy każdym wyłączeniu stacyjki i ponownym włączeniu radio jakby się resetuje i za każdym razem prosi nas, aby wybrać, tutaj widać, aby wybrać język i czy chcemy wyłączyć demo radia. I oczywiście nie muszę mówić, że y, za każdym razem wszystkie stacje, wszystkie nasze ustawienia się kasują, czyli tak jak naprawdę za każdym razem, co włączamy, y, przekręcamy stacyjkę, chcemy gdzieś sobie jechać, załóżmy, za każdym razem prosi nas, aby, aby te ustawienia wprowadzić. Otóż, o co chodzi? Trzeba wyciągnąć sobie radio. O. I tu jest, łączę antenę. I tu jest taka sytuacja. Tu jest y, z kostki radia, ona później rozdziela się na kostkę I S O. I w czym jest rzecz? Mamy dwa kable zasilające, czyli żółty i czerwony przewód są, są tak naprawdę w nich płynie później plus dwanaście. W jednym, w jednym przewodzie jest plus dwanaście po zapłonie, w drugim przewodzie jest bezpośrednio z akumulatora, można powiedzieć, ominięcie jest stacyjki i bezpośrednio idzie plus dwanaście cały czas do radia. W moim przypadku było tak, że po prostu na tych obu przewodach jest zrobiona szybkozłączka tak zwana, ja to tak nazywam, szybkozłączka. I jak widać, czerwony jest zamieniony z żółtym, czyli z tej strony idzie czerwony i łączy się z żółtym. To jest tak naprawdę najprostsze rozwiązanie, yy, akurat w moim przypadku, bo wystarczy to rozłożyć. Ojej, wystarczy to rozłożyć i połączyć te przewody żółty do żółty, czerwony do czerwony. O i hop. I teraz radio będzie pamiętało y, nasze ustawienia za każdym razem. Dlaczego tak jest? Dlaczego <laughs> po prostu producent daje taką możliwość? Bo niektórzy wolą, aby nawet po, po odpowiednim przełączeniu tych kabelków można radio, yy, może ono grać tak naprawdę cały czas, nie tylko po, po kluczyku, jak to się mówi. Czyli jeżeli nie macie takiej szybkozłączki na swoich kabelkach, wystarczy tu w kostce I S O zamienić żółty z czerwonym Czyli wypiąć go tutaj, wypiąć czerwony, w-, włożyć je odwrotnie i będzie też wszystko, wszystko grało i będzie wszystko w porządku, tak jak powinno być. Teraz podłączę, czyli mam podłączone tak jak powinno być. Czyli to, ten przewód żółty jest bezpośrednio pociągnięty, można powiedzieć, o-, od akumulatora, czy od źródła napięcia dwunastowoltowego, ale przed stacyjką jeszcze. I ono nam podtrzymuje pamięć, całe, całe, całą pamięć radia, ustawienie radia. Czyli teraz po włączeniu, jak włączę stacyjkę, wybiorę język, wyłączę demo, tak? I teraz sobie włączymy tuner. No, wybiorę stację, jest stacja, nie mogę włączyć dźwięku, bo, bo będą problemy z prawami autorskimi. Ustawię od razu kolor dla wszystkich źródeł, załóżmy czerwony. Mamy czerwony kolor. Ustawię godzinę. Mamy czternastą siedem. Tak, jest prawidłowa godzina, jest czerwony, jest stacja, stacja, którą ja, ja ustawiłem. Teraz wyłączę. I jeżeli wszystko jest tak, jak powinno być, po włączeniu, ponowną sta-, po-, ponownie włączona stacyjka włączy nam radio z naszymi ustawieniami. Jak widać, od razu włącza się tuner, jest godzina czternasta zero siedem i wszystko, wszystko gra i jest tak, jak powinno być. Czyli na dobrą sprawę wystarczy zamienić, yy, te dwa kabelki, czerwony i żółty, są to kable zasilające. Jeden odpowiedzialny za, yy, plus dwanaście po stacyjce, a drugi jest stałym, yy, stałe napięcie plus dwanaście, bez różnicy, bez różnicy co, czy jest po stacyjce, czy bez, on zawsze jest plus dwanaście. O. Dziękuję bardzo i do następnego.